Najczęściej jednak myślimy o innowacji jako o nowym lub znacząco ulepszonym produkcie rozwiązującym jakiś problem. Takimi przykładami może być pojawienie się, jak prawdziwe wybawienie, odkurzaczy bezworkowych opartych na technologii Tornado czy Cyklon. Pamiętam moje desperackie poszukiwania odpowiedniego formatu worka spośród setek dosłownie. Były drukowane nawet grube katalogi opisujące worki, modele odkurzaczy, symbole producenta i różne odpowiedniki i zamienniki. Po prostu czyste szaleństwo. Co prawda teraz znowu brak filtrów HEPA, ale jednak tu nie ma konieczności regularnej wymiany. Dla posiadaczy komórek wybawieniem wymuszonym przez Unię Europejską było rozpowszechnienie się ładowarek USB, które wyeliminowały dziesiątki niekompatybilnych wejść, kabli i różnych napięć zasilaczy. Podobnie, co pewnie zauważył ten, kto podróżuje po różnych krajach, istnieją różne niekompatybilne gniazdka i wtyczki do prądu, nawet o tym samym napięciu. We Włoszech ktoś dawno temu wpadł na świetny pomysł, produkując uniwersalne gniazdka, prosty, ale bardzo pożyteczny wyrób. Innowacyjnym rozwiązaniem może być także odpowiednie połączenie tradycji i nowoczesności. Ostatnio dosyć popularna staje się kawa rozpuszczalna z drobno zmielonymi ziarnami naturalnej kawy. Daje to smak zbliżony nieco do tradycyjnej kawy, a jednocześnie natychmiastowe jej zaparzanie. Nowym produktem, zawsze myślimy o innowacjach, jest także taki odpowiadający zapotrzebowaniu, którego kiedyś nie było, jak powerbank. To smartfony i ich słabe baterie wywołały zapotrzebowanie na przenośne akumulatory, jakimi są powerbank. Oczywiście to niszowy produkt chwili, bo jeśli ktoś z managementu producentów smartfonów wreszcie wpadnie na genialny pomysł, by do coraz większych ekranów smartfonów dołączać odpowiednie baterie, to powerbank odejdzie w zapomnienie. No i jeszcze może słowo o czytnikach książek. Nowy i praktyczny pomysł na nasze czasy. Wzrok się nie męczy, jak przy ekranach komputerów, można ze sobą nosić sporą bibliotekę, a dodatkowo wiele ma funkcji tworzenia notatek w sposób graficzny, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, czy nawet odczytywania tekstu TTS i to brzmiącego całkiem naturalnie, jeśli jest zainstalowany nasz gdyński producent Iwona. Jak widać z tych przykładów, innowacje dotyczą bardzo różnych aspektów samego produktu. To bardzo ważne, by zrozumieć, gdzie można szukać przewagi nad konkurencją. Ale innowacje w biznesie to nie tylko to, czym zajmuje się firma, ale także w jaki sposób. Bo jeśli polepszenie procesu produkcji czy tego decyzyjnego wygeneruje oszczędności, to jest to równoznaczne przecież z przewagą, jaką daje nowy czy ulepszony produkt. Bo w obydwu przypadkach będziemy w lepszej sytuacji od konkurencji. A to z kolei jest podstawą do poszerzenia rynku.